No nie, ten żul już tam trzeci dzień tam siedzi pod tym domem. Dobra, musimy to ogarnąć. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Życia i, i tak, mam maskę dlatego właśnie, że muszę podejść do tego żula, bo jeśli że on śmierdzi. Ale dobra, słuchajcie, poprzednie dwa odcinki zbierały razem piętnaście tysięcy łapek, więc zostawcie też jedną łapkę w górę tutaj, dlatego żeby wbić więcej pieniędzy cały czas, bo jedna łapka w górę to jeden dolar na serwerze. I słuchajcie, zbiorę ekipę całą, więc gdzieś na pewno jest Patison i Sky,
Halo?
Halo, halo.
siema.
Halo, drzwi proszę
Siema.
I co pukasz?
otworzyć.
Gdzie wy jesteście?
Otwórzcie. Otwórz nam rybka.
Chodźcie tutaj.
Ej, a wy się nie boicie koronawirusa?
Chodźcie, chodźcie.
No ja mam maskę przecież.
Ale to dobra, słuchajcie, ten, ten ma maskę, ale słuchaj, Patison, ty koniecznie zakładaj.
No ja...
Okej, ja ci tutaj rzucam, bo jedną przygotowałem także dla ciebie, więc załóż koniecznie sobie.
Okej.
Nie wiem, jak u ciebie to będzie wyglądać w ogóle.
<laughs> On ma wąsa, o!
O, ej, ale dobra, patrz,
Akurat,
O
idealnie, jak kwituje,
nałożyło się, no.
kurde.
stary, dobra. Trochę ci tam wąs, ale dobra, chodźcie, chodźcie.
Normalnie.
To przy okazji pokażę wam, widzowie, także pokój Patisona, bo ostatnio mieliście pisać w komentarzach, więc chodźcie tutaj wszyscy w takim razie. A, i w ogóle wygrała Yoshina chyba, że ta, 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 ta cała lama się nazywa Yoshina, więc no, ja bym wybrał akurat Rambo, ale wybrali się Yoshinę, więc
Jadę.
Ja też, Rambo.
no to...
Siema, Yoshina.
Więc oficjalnie jest...
Dlaczego nie Bartek?
No nie wiem, no tak, taką wybrali nazwę. Ale dobra, w takim razie, słuchajcie, zamykajcie wszędzie drzwi oczywiście, żeby żaden koronawirus nam tutaj nie wjeżdżał.
No dobra.
Ale dobra, <laughs> a
Tak,
Właśnie
tak się
kwarantannę już robi.
myjcie rączki.
akurat składa, że tutaj rybka jedzie. Ale dobra, w takim razie, słuchajcie, dwa komputery, nie wchodź tam jeszcze, nie wchodź tam jeszcze do
Tako!
Ej, no ja jadę, halo.
twojego pokoju. Ale dobra, tutaj w pokoju Sky'a się nic za bardzo nie zmieniło, dostaliśmy jedynie łóżko.
Tu już byliśmy, tak, tak, żebym miał
Ale słuchajcie.
O Jezu, ja bym się nie zmieścił na tym łóżku.
na czym, na czym spać.
Ale słuchajcie, w takim razie, słuchajcie, pokój Patisona, wydaje mi się, że jest na serio sztos.
Uwaga! <laughs>
Uwaga.
O Jezu!
Bijam.
<laughs> Witamy bardzo, słuchaj, to jest najbardziej meksykański pokój, jaki widziałem w życiu chyba,
O nie! Ale kozak. O
No, bez
naprawdę.
nie,
kitu.
Te wzorki, jest też wąsik.
normalnie.
Pisaliście koniecznie o żółtym pokoju z wąsem, więc faktycznie jest żółty.
Świetny był, no.
Dałem tu akurat zieloną ścianę jeszcze,
<laughs>
Ale super.
więc no, wydaje mi się, że ta tapeta <laughs> też jest sztos, ten wzorek na tapecie
No
No, ta
po prostu
bo to jak poncho, nie?
tapeta, tapeta pasu pasuje tutaj mega.
rozwala. Dobra, ale
Ej.
Świetnie.
słuchajcie, dzisiaj mamy inne zadanie, dlatego że słuchajcie, żul nam kilka dni pod domem już stoi.
Jakie?
Gdzie w ogóle jest Miko? Halo, Miko!
No to go wygonimy, policja, halo.
Gdzie...
Koronawirusa pewnie ma.
Ej, może on ma kwarantannę jakąś właśnie, mega
To mi drzwi przed twarzą zamyka.
No.
dziwne. Ale
Żebyśmy go my musieli
Przekonajmy się.
słyszałem, że macie wolne...
zrobić kwarantanny.
Macie dla niego maseczkę?
Y, y, nie. Chyba, mam, mam chyba, mam, mam, mam wszystko, mam wszystko.
No super!
Mam przecież mam jeszcze cztery maski dla, dla każdego. Ale słuchajcie, napiszcie, czy macie jutro szkołę, czy nie, koniecznie, to ja wam przypnę serduszko. E, a co? W takim razie, słuchajcie, gdzie jest Miko?
Szkoły są właśnie zamknięte.
Halo? Miko! Gdzie on jest? Może...
Nie wiem.
Miko, bo się zarazi.
Co jest u siebie w pokoju, czy gdzie on jest? Halo?
Chyba u siebie był.
Właśnie chyba u siebie, no.
On, on zawsze ma te słuchawki na uszach, to on nie słyszy pewnie nas. Ale podsy sobie włożył
No możliwe, no.
Już idę z rowerkiem.
do uszu. Halo? Nie, ej, nie ma go tutaj.
Gdzie on jest? Tu!
A nie ma
Matko.
Klika przycisk!
go. O, jest.
O, jest! Ej, halo, Miko, co ty robisz?
Klika przycisk.
A, cześć!
Cześć.
A co wy macie na
Ty miałeś AirPodsy w uszach,
Siema.
twarzy?
Ej, Miko.
czy co? Halo?
Mm, nie.
Ej.
Ty czemu tu nas nie słyszysz, jak my cię wołamy cały czas?
Ale,
Dawaj, chodź, bo tam jakiś żul pod domem stoi, musimy, musimy zobaczyć, co on
Ty, bo on jeszcze maseczki nie ma.
Miko, kwarantanna!
tam ten. Ale słuchaj. Słuchaj, Miko, masz maseczkę, załóż koniecznie na...
ale jeszcze...
Stary, musisz założyć.
Załóż to, załóż to, załóż to, szybko, załóż to!
Z załóż.
Co ty robisz?
Szymek, Szymek, ja potrzebuję jeszcze jedną maseczkę.
Ej, ej, bo ta głowa dolna nie ma, stary, właśnie.
Jeżeli bez umyj, chodź, idziemy myć rączki, chodź, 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 chodź.
Chodź, przy, umyjcie, ale nie, no dobra, to wy nie
Ale gdzie?
Ty, bo Patison potrzebuje dwie.
umyliście wcześniej, spokojnie.
Trzeba umyć rączki. Gdzie jest łazienka?
Spokojnie zrobimy dla tej drugiej głowy też coś, na chillu, ale dobra.
Już nie pamiętam.
O, o, czemu ty, rybka, nosisz na głowie takie rzeczy? Wytyfy.
No ja właśnie nie wiem, w rękach nosi rowerek swój.
Ja cię, dobra, ale chodźcie.
Każdy ma swój kran, zapraszam.
Dobra.
Umyjcie ładnie rączki, pamiętajcie wy też, ale chodźcie dalej, bo musimy, musimy zgarnąć tego, tego.
No idę.
Ja już umyłem, chociaż powinno się trzydzieści sekund myć, ale ja już wcześniej też myłem i mam do dezynfekcji taki tutaj sprayek, to ja sobie go użyłem.
Mam nadzieję. Pamiętajcie, możecie pośpiewać piosenki, to będzie trzydzieści minut, sekund, godzin.
E, dawaj, e, no właśnie, chodźcie, chodźcie, lecimy w takim razie zobaczyć, co u tego, co u tego ziomala.
Ale ja nie chcę tam podchodzić.
Wow. Ej, w ogóle, ej, gdzie jest Grześ?
On jest coraz bliżej.
Znowu Grzesia nie ma w ogóle, więc nie wiem, ale dobra, chodź.
O, jest żul.
On jest
Jest ten żul.
Ej, gdzie jest Grzesiek?
coraz bliżej naszego domu.
Każdy ma maskę, każdy ma maskę.
Tak, tak, tak.
Dobra, właśnie on się zbliża.
Ale i tak, słuchajcie, jak za blisko podejdziecie, to właśnie możecie też złapać, więc uważajcie.
Dobra, spokojnie, ale to musimy się dowiedzieć. On już trzy dni siedzi pod naszym domem i tylko cały czas pod naszym...
Halo, panie Żulu.
I coraz bliżej, coraz się zbliża.
Ej, on nie powinien już...
Cii, ej, tak z zaskoczenia mieliśmy go jakoś zajść, a wy tutaj... E, witam!
A!
Panie Żulu, czy czemu pan siedzi cały czas akurat pod naszym domem?
Y, Dzień dobry. Y, Macie dwa złote?
E,
Ja mam, ja mogę dać.
Ja nie mam.
O.
Nie dawaj mu hajsu!
masz dwa złote? Ale to jest sto!
Nie, bo on później...
Nie, co ty czemu sto złotych?
O, dziękuję.
sto dolarów!
Biorę!
Czemu da,
Dziękuję.
O nie.
czemu Żulowi sto, sto dolarów rzuciłeś, stary?
Zabierz mu to!
Tysiąc!
A!
No, nie wiem.
Tysiąc? Jak to jest sto jest?
Hundred. Tysiąc.
sto, no to sto to jest... Dobra, czy jest, nie dość, że żul, to jeszcze bez edukacji, tak? Pewnie nawet <laughs> podstawówki nie ukończył, no ja nie
Pewnie tak.
Czego ty
wierzę.
Pewnie tak.
chcesz?
O ja, halo, czek...
A gdzie twoja maska?
Ale czemu macie maskę wszyscy?
Fu, myć rączki.
E, dobra, ale czek... Bo, bo pan śmierdzi przede wszystkim, więc... E, ale proszę pan też niech założy, bo akurat trzeba zakładać.
A, okej. A, no dobrze.
No, trzeba mieć.
Dobra, ale pan niech założy. Dobrze, o, o, i teraz... A czemu pan jest szopem?
No, bo ja jestem szefem, po prostu.
Szop pracz. On...
Dobra,
Aha.
Zarósł po prostu aż tak bardzo.
ale... E, dobra, a jak pan ma na imię?
Stanley mam na imię.
To głupie imię. Nazwijmy cię Stanisław.
Ja, ja wiem.
<laughs> Dobra,
O,
O,
Żul
Stanisław, to jest dobre.
ale ciekawie.
Stanisław.
Stasiu.
Dobra, ale chodźcie, chodźcie w takim... Ty zostań tutaj! Musimy zrobić naradę.
A.
Chodźcie, narada.
No dobrze.
Ej, chwila. Weź umyj zęby.
E, co ty da...
Okej.
Co ty dasz mu... Dobra, niech umyje zęby, zanim cokolwiek. Słuchajcie.
Ale to twoja szczoteczka, nie martw się.
Czemu nie mogę tutaj podjechać?
Skoro on siedzi i tak w naszym domu, to może przyjmiemy go.
Zostaw mój rower!
Zostaw rower, stary, nie idź tutaj.
Sorry, sorry, chciałem sobie powiedzieć chwilę.
Skoro on i tak siedzi w naszym domu, to może...
Stary, weź.
E, możesz gadać tą twarzą z maską, żeby chociaż było, że ją masz.
No tak, przepraszam. Tak.
Dobra.
On ma dwie twarze.
Dobra, słuchajcie, skoro on i tak siedzi pod naszą chatą, a mamy trochę miejsca w domu, to może przyjmiemy go do domu.
No nie.
Co?
Nie.
No tak, po
Ja
On
roznosi jakieś
No
zaprzeczam.
nam zaśmierdzi
ale...
zarazki.
cały dom.
Ale umyjemy go ładnie, no. I w ogóle.
Jak umyć ładnie żula?
Kto go dotknie?
Ja, on się sam umyje w tej dolnej łazience.
Potrafi?
Tam i tak nikt nie, z niej, nie, z niej nie korzysta.
Halo, ja tam korzystam.
No właśnie dlatego nikt z niej nie korzysta.
<laughs>
A no właśnie.
<laughs> Nie, znaczy Miko nic. Nie, nie, no weź, weź, no.
Przecież tam Maja się ostatnio spała.
Dobra, wykorzysta, wykorzysta tą górną łazienkę i mój kran nawet wykorzysta, Miko.
W moim kranie.
A ja tylko zaparkować.
A, dobra, ja myślałem, że ty się obraziłeś, a to dobra.
Ej, zostawcie mój rower.
No to też, ale e, parkuję.
Ej, typie.
Zresztą i tak nie wiadomo, gdzie jest Grzegorz, no to przy, przy okazji zawsze może spać z Mają w domu.
To jest Eustachy.
No dobrze, Eustachy, nie wiadomo, gdzie jest Eustachy, więc zawsze może spać u Mai w pokoju,
Eustachy jak on miał?
Y, On miał...
ten cały.
Ej, bo ja nie pamiętam. On miał Sławomir? Nie pamiętam.
Florian.
Nie, y, y,
Flor?
Florian.
Nie.
Grześ, Grześ, Grześ miał na imię.
Ale inaczej.
Eustachy, twojemu było Eustachy, ale to jest...
Grześ, Grześ, Grześ.
Ja już nawet nie wiem, chyba Grześ faktycznie.
Grześ, dobra, to co,
Grześ, no.
Ale ja go jakoś inaczej nazwałem.
przyjmujemy go? Tylko słuchajcie, musimy w takim...
Florian, to jest Florian.
O!
Co? Co to było?
Co to?
Co?
Coś mi uderzyło strasznie.
<laughs> Uderzyłem i się
Wytyfy.
Ja...
pobiegłem.
Ej, ale po co
O co chodzi?
Kłada też, ja tak, ja, ja kłada widziałem
nam żul w ekipie?
No, ale no co, ale czemu, czemu nie mamy mieć żula w ekipie?
przez chwilę. To chyba halucynacje.
Co, co, jak mamy Skaja, to czemu nie możemy mieć żula?
Ale no możemy, możemy.
O jak Grześ! Co? Ej, skąd
Co jest?
O, siema Grzesiu.
on się nagle...
Siema.
Grzesiek, gdzie masz, gdzie masz
Słuchaj, Grześ, y, słuchaj,
Chyba...
kwarantanna?
Po co wam, po co wam maski?
załóż maskę szybko! Maskę! Załóż maskę, szybko, szybko, ja ci rzucam,
Jaką
Ale on nie ma i tak
dawaj.
maskę?
buzi. On nie ma buzi.
Zakładaj maskę, zakładaj maskę, zakładaj maskę.
Kwarantanna na ciebie!
To przede wszystkim.
Zakładaj to.
Normalnie na głowę. O, okej, dobra.
O, o.
Grześ, już jesteś bez... Nie widać ci oczu, Grześ.
Ale niewygodnie w tym.
Właśnie ty chyba nic nie widzisz, halo, widzisz cokolwiek?
<laughs> Halo?
Halo! Grześ nic nie widzi w ogóle przez tą maskę.
Ej, spadniesz!
Dobra. Dobra, stary, chodź za naszym głosem, chodź za naszym... Dobra.
Y.
W takim razie, dobra, przyjmujemy go, jednogłośna decyzja.
Nie.
Tak! Dobra, nie
Nie.
Tu jesteście?
słyszałem innych głosów, w takim razie czas go przyjąć.
To może głosowanie.
Stój,
Nie...
Ej, kto to?
stój, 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 stój!
O, cześć.
Florian, nie idź tam!
Stój, stój, ej, odsuń się od niego, fuj!
Ej, ale ale puszysty!
On myje zęby!
No ale to nie jest, popatrz jaki
On zęby.
E,
słodki shop,
To?
O, ale
o!
e,
słodziak!
Nie widzicie jaki słodki... Możesz się odsunąć trochę, Goti, bo jednak to jest trochę
O, fu.
e, no, tak trochę.
niekomfortowe. E, do... Dobra, ale słuchaj, postanowiliśmy, że o, dzisiaj dzień dobroci dla zwierząt, a jako, że jesteś shopem, to idealnie właśnie, to...
Masz to!
O!
<laughs>
Słuchaj, dobra, to w takim razie, słuchajcie, zróbmy jedną rzecz.
O, dzięki, to się przyda.
Każdy z was przygotuje po jakiejś rzeczy dla niego, żeby go ładnie przyjąć do ekipy, to, znaczy nie do ekipy, na razie do domu samego.
Dobra.
Y...
Zabawki!
Tak, to
O, będę miał dom.
Proszę.
przygotujcie mu coś fajnego, ale to jeszcze nie teraz. Na razie, nie,
Aha.
A, okej.
żebym nie dotknął tego czasami tej gitary.
Dobra.
Chodź, chodź, Stanley, ty przy okazji się tutaj umyjesz.
A, dobra, przepraszam.
Yy, Stanisław znaczy,
W
No.
nie będę cię mówił po...
basenie, w basenie, nigdzie, ja was tu nie wpuszczam.
Dobra. Dobra, na razie niech się... Lecisz do basenu, ja ci przygotuję jakieś ubrania później na zmianę, więc na razie wlatuj tutaj do tego.
No, dobra.
A y, y, spędź tutaj chwilę, zawołałem cię zaraz,
Dobra.
Ej, co jest?
każdy po jakiejś rzeczy niech przyniesie. Y, Miko, przynieś coś,
Dobra.
Mam pomysł.
ja...
No jasne.
Ja mam akurat coś fajnego w miarę, więc myślę, że to się mu przyda. Każdy z was po jednej rzeczy jakieś minimum, nie? Możecie więcej oczywiście dać, żeby, żeby mu się lepiej żyło.
Ja mam super rzeczy dla niego.
Dobra.
W koszu na śmieci mam.
Okej, ja, ja oczywiście... <laughs> Po co, po co normalnie, skoro można... Dobra, a czemu ty, czemu ty Sky nie z swojego pokoju, tylko chcesz zabrać coś tutaj z tego? Dobra, i mi przyszło ostatnio fajne rzeczy.
Ale to ja nie, nic nie zrobiłem.
To ja dam wszystkie, ja dam wszystkie.
Zabiorę coś Mai.
Dobra, ej, stary, nie rób takich rzeczy, bo Maja później się dowie i co?
Nie,
Dobra.
nie skapnie się.
Ja, ja, ja już przygotowałem dla niego kilka rzeczy.
Ja też mam.
Mam.
Halo?
Dlaczego ja takich prezentów nie miałem?
Halo?
Y, ale ty, stary, nie byłeś żulem. Chyba że jesteś. Y, jeszcze miałem się kąpać chwilę, halo.
O, no. A, no dobra.
Dobra, dobra, więc przede wszystkim tak, chodź tutaj, chodź już tutaj.
No, no.
Halo!
Gdzie?
Panie Stanisławie.
W- właśnie, panie Stanisławie.
O, tutaj.
Proszę tutaj.
Cześć.
<laughs> Dobra, Proszę skoczyć.
Ej, bo ja nie umiem wyjść.
Ej, pan jest, pan jest z Rosji?
Ej, gdzie...
Pa, a pan umie pływać w ogóle?
A
Ej, bo ja mam
Okej.
ja umiem, ja się
prezenty.
Dobra, ja mam prezent, ja zacznę może od mojego, więc przede wszystkim oczywiście pomyślałem, że dla żula najlepsze przede wszystkim buty Gucci.
uczyłem kiedyś.
To przede wszystkim.
O kurczę.
A jaki to jest rozmiar, bo jakiś
Wytyfy!
O, dzięki, nie
gigantyczny.
Ej, ja je biorę, ja je biorę.
trzeba było.
I przede wszystkim druga rzecz, ale proszę się odsunąć, tak, żeby nikt inny nie zabrał, tak? To jest dla żula rzeczy oczywiście, proszę się odsunąć.
No dobra.
Ma pan klapki Gucci.
Co? O, dziękuję.
Co wytyfy?
No
Rybka, możesz się
Nie
kurde.
odsunąć, to są dla niego
zabrałaś mi tego.
Nie zabrałam mu klapek Gucci.
rzeczy. Proszę się przesunąć.
Ja mam tylko... Ja mam, nie mam tego.
Dziękuję, naprawdę.
I przede wszystkim ostatnia rzecz, czapka Gucci.
O kurde.
Widzi pan?
Ej, dlaczego ja mam... A, aha.
Dobrze, i jed- jeszcze jedna rzecz,
Ja.
No Miko, zobacz, co jesteś ubrany.
oczywiście, laptop od Apple.
Maskę...
To jest dla pana przede
Maskę Gucci.
Co?
wszystkim bardzo ważne, okej.
Ej, bo ja... A kiedy ja dostałam takie rzeczy?
A jak to działa?
Ale po co wam takie rzeczy w ogóle?
Właśnie, a ja?
Żulowi potrzebuje takie
<laughs> Żulu
Ej,
rzeczy, a reszta
bardziej.
Jak to
ej, on dostał
nie.
działa?
takie fajne rzeczy, a wiesz,
Że
Co jemu
co
ja sobie zostawiam
klapki?
dostałam od was rower.
i co?
Dostałam rower
Matko, dobra.
Co to robi?
walony.
No i co z tego, dobra. Y Patison, co ty masz dla żula?
A ja nie.
Ja mam gitarę.
Okej, no i gitara w takim
Proszę, gitara.
Ale
razie.
Gitara
gitara.
Mam,
siema.
Gitara siema.
mam taką maskotkę, żeby samotny nie był, to tutaj właśnie taką panią
Ale gitara, no. O
Wow.
mam.
kurde. Ja ją biorę.
Dobrze, fajnie, co jeszcze?
Mam, mam laptopa też dla naszego
To już drugi.
O, to drugi.
przyjaciela.
Drugi laptop w takim razie.
Ej, co to ma być?
I jeszcze mam taki napój, proszę, zobacz Szymek, taki napój jeszcze
Nie, ten laptop nie jest dla niego.
O.
mam.
Co to jest za napój?
Mmm.
O
To jest jakiś
Mogę
nie, nie wolno,
luferek.
napój?
fuj, nie, to nie jest...
<laughs>
Nie, proszę. Dobrze, ja to wyrzucam w takim
Ej, ja lubię.
Ale co to było?
razie. Goti, co w ty takim razie masz dla żula?
O, ja mam, ja mam bardzo dużo rzeczy i to
No.
No.
są moje rzeczy i też moje rzeczy, ale nie mów- to jest po pierwsze, to jest rolka papieru.
O kurde.
Wow.
<laughs> Lewitująca.
I ona się trzyma na
Y,
Lewitująca rolka z papieru, nie, ona jest
tym papierku.
O, jakaś
super.
Dobra, jest, to jest moja ukochana małpeczka, mam ich dwadzieścia w pokoju.
magiczna to chyba jest rolka. O, to ja biorę.
Wow.
Y, Nieważne jak mi się zmieściły. Y, Mam, okej, mam Minepoly.
Co masz jeszcze? Yy, o, o, ale to nie wygląda jak
Znaczy,
O, fajne
Mindpoly.
<laughs> nie, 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 to,
Minepoli.
To są kredki.
dobra. Kret, pomyliło mi się i mam dla ciebie idealny mój generalny prezent, czyli to dla ciebie.
Kiedy być?
O kurde.
Wow.
O.
Wózek do zakupów.
O,
Fajnie.
Ej, dobra, ja też
dziękuję.
A, a dobra, a...
chcę, ja też chcę.
Jedzenie, jedzenie.
No. O.
A...
Dob-
Masełko i wanilię.
Aha.
Ja.
A ty słyszałeś?
I, i, i Minepoly.
Ej, pamiętasz jeszcze, Goti, jak ja ci dawałem dwa złote, to może daj też Żulowi dwa złote.
Y, y, a, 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 dwa złote.
Bo ja ci dawałem ostatnio, to czy trzeba też dać pieniądze Żulowi?
A ja, ja chciałem sobie kupić chipsy.
No to nie, trudno, i tak nie będziesz wiedział, które kupić, bo nie widzisz nic przez tą maskę.
Daj mu dwa złote.
A, no zapomniałem.
Dobrze, więc w takim razie...
Ej, dobra, ja bym chciała.
Dobrze, Rybka, twoja kolej.
O kurde, dwa złote.
Ale te kredki też dla ciebie.
Ja, ja tak pierwszy mam dla ciebie, mam dla ciebie ser.
O, to dzięki.
Ponieważ ser bardzo ważny w życiu jest.
O, śmierdzi jak żul.
Fuj, ale nie, nie miał...
Fu.
Czy naprawdę ty, Sky,
I...
Co to jest?
zabrałeś dla niego fotel z naszego salonu gier?
To ma...
Ja mam dla niego fotel gamingowy,
No nie, no co? Co za
Ale fotel
różowy.
gość w
Ej, no ale właśnie
wygodny musi być.
ogóle?
moje cenne prezenty.
Siadaj sobie, gościu.
Ja sobie
No,
Patrz.
usiądę i co?
Widziałem?
sorry, że Rybka olaliśmy twoje cenne prezenty totalnie, ale dobra, czekaj, ale ej...
Zobacz.
Gdzie mój ser?
Ale fajny fotel.
Ej, ale Stanley, bo jeszcze Rybka miała ci dać jakiś prezent, a ty
Fajny, nie?
A co, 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 co?
całkowicie ją zignorowałeś.
Ja mam dla ciebie jeszcze chusteczki.
Wow, do
O, dziękuję.
I mam dla ciebie portfel, żebyś zbierał sobie prezenty,
nosa, a teraz jest...
O, dziękuję, to ja sobie włożę te
O.
ogórka i mydło.
tysiąc, znaczy sto.
Wow, mydło bardzo ważne. To...
O, mydło, o, dziękuję.
Bo jeszcze się nie umył szamponem. Dobra, a Miko, co ty masz?
Dobra, ja też mam, ale ja nie mogę się zbliżać, bo kwarantanna.
Okej.
Więc ja odsuń się, no nie, ja uciekam stąd.
Ale...
Zostaw go, zostaw go daleko trochę, tak?
Okej, dobra.
Pięć kroków, proszę, dobrze, to rzuć może
Przez szybę rozmawiajcie.
Dobra, ja mam dla ciebie...
strasznie daleko, no.
Ja mam, czekaj, bo ja... To dla ciebie.
Doniczka?
Ale...
Co to jest?
Wow.
Po co mi doniczka?
To nocnik.
Aha.
Żebyś mógł zbierać pieniądze, stary.
<laughs> To, to no.
Nie, bo to jest ten, to jest taka roślinka, która jest wyschnięta.
A, dobra. To ma sens.
A, i jej tutaj w
Aha.
A.
ogóle nie widać. Dobra, ale w takim razie ja mam jeszcze jeden ważny prezent bardzo dla ciebie, Stanley. Otóż, jako że nikt nie chce, żeby, żeby, żebyś zajmował jakiś pokój i tak dalej, zresztą nie mamy dla ciebie wolnego pokoju, to postanowiłem, że akurat mam wolną kanapę, więc to będzie twój na razie...
Dobra. O kurde, na wersalce.
Fu, ty go wpuścić do swojego pokoju?
No tak.
O.
Ale na wersalce.
Spokojnie, najpierw, najpierw jeszcze się umyję ładnie, chodź tutaj, najpierw jeszcze tutaj musisz ładnie, chodź tutaj do łazienki, bardzo pięknie.
Aha. Dobra.
I masz tutaj spędzić kolejne pięć godzin w tej łazience i, i z niej nie wychodzić.
W wannie, w wannie, a nie w łazience.
Że w tutaj w sensie?
Ziom, ale ja w tej wannie się często kąpię też.
Dokładnie. Ona będzie zdezynfekowana, proszę się uspokoić. Madison, proszę nie rób
Okej, dobra.
Wymieniono.
tego teraz.
Ale czego on, czego, czego on się
Przepraszam.
Proszę wyjść.
Ej, ej, gdzie
przy nas rozebrał?
Dobrze, więc proszę, nie, nie chcę tego widzieć.
jest Maja?
Proszę zamknąć drzwi. Dobrze, do, dobrze, zamknijcie wszystko.
Ej, Goti, chodź tu! Nie, nie patrz tam!
<laughs>
Czemu ty, nie, nie, od, wyjdź Goti z tamtego pokoju,
To jest.
Nie, wychodź.
tak?
Y, y, y.
Goti, chodź tutaj, dawaj, dawaj do... Okej, dobra,
Dobra, wyjdź, wyjdź szybko.
Bo ja
zamknięte.
Dobra.
Dobra,
ślepy jestem.
Okej.
okej, okej, dobra. W takim razie wszystko załatwione, my wrócimy za pięć godzin, w takim razie zobaczymy na inspekcję, wy tam idźcie sobie do pokojów dalej, e, przygotujcie sobie.
Właśnie idę.
Właśnie, musisz zamówić Sky więcej rzeczy do twojego pokoju, bo na razie jest pusto, więc zamów to wszystko, a ja powiedzmy, że z Gotim zaraz sprawdzimy za pięć godzin, czy wszystko będzie spoko ustane, no.
No muszę pozamawiać, tak. Niech może widzowie napiszą, co...
Ma Maja, gdzie jesteś?
Dobra, więc ja idę w takim razie zobaczyć, co w takim razie robi Goti z...
Ziom, jestem na imprezie, ale ani się waż powiedzieć Szymkowi.
Yy, ale ja, ja jestem głośno mówiącym, Szymek!
Co?
Ale ci zabiję.
Szymek, nie!
Co?
Szymek.
Co? Za jakiej imprezie ona jest?
Dobra, rozłączam się, rozłączam się!
Cześć!
Halo?
Co się... Co, co wy ro... Ja nie... Co? Na imprezie?
Yy, Ma- Maja, Maja jest na urodzinach, na, na urodzinach yy, swojej koleżanki.
Cał... A, y, okej, do...
I piją piccolo, nie, nie piją alkoholu, nie piją.
Y, dobrze, to bardzo dobrze. Zobaczę w takim razie, czy jeszcze ten się myje tutaj. O, patrz! O, i nasz obser...
<laughs> Co ja?
Czemu on nas tak obserwuje? Wy, ty, wy.
Jak obserwuję?
Jak obserwuje nas. Dobrze, panie, panie Żulu, proszę wyjść już.
Mhm.
Już pan jest bezpieczny.
A, no dobrze.
Ej, on jest goły?
Tylko że ja tu
On jest goły.
Nie, dobrze, nie,
stałem...
Nie, już myślałem.
już się ubrał, właśnie już się ubrał.
Ja tu, ja tu siedziałem przez pięć godzin w nieruchu i nie umiem się ruszyć.
Już myślałem. Ej, <laughs> bawi, bawiłeś się kaczką?
Spokojnie. Dobra, proszę już wyjść, proszę.
No, kaczka jest koks.
Proszę już wyjść w takim razie, panie, panie, okej, dobrze.
Dobrze. Co mi rzucasz tu? Czym?
Dobrze, tutaj jest
Wanila.
A, to ja biorę.
szybka suszarka, tutaj jest taki specjalny tryb, więc proszę wejść do tej suszarki.
Aha, dobrze.
Dobra, ale Goti, ty nie musisz wyjść tutaj.
Ale możesz wyjść?
Dobra, ja ci wcisnę tutaj ten niewidzialny przycisk, okej?
A, dobrze. O kurde.
Okej, ale nie pod tym, tutaj z tego szarego leci, to z ściany leci.
Jak?
Ło, czuje pan teraz?
Aha. No o, no, no, o kurde.
O, no dobra, już pan jest wysuszony, proszę wyjść.
O, dobrze.
Proszę wyjść, pan się później ubierze w te wszystkie ubrania Gucci, ale na razie niech pan zostanie w traszerze, bo to w sumie pasuje do śmietnika.
Mhm, ta.
Więc w takim razie tutaj pan ma swoje miejsce.
A, no tak faktycznie.
Tutaj jest pana kanapa przy tym Nintendo Switchu, nawet położyłem panu laptopa tutaj.
O kurde.
I tutaj ma pan y, pyszną herbatkę, która jeszcze nie jest zaparzona, ale proszę bardzo w, w, w tym tym.
Kanapa? O Jezu, ale ksa...
Więc dobra, w takim razie my kończymy.
Ja.
O, cześć jeszcze, Miko, witam.
E, n- nie, tu nie ma.
Co tam robisz? Dobra, ale my w takim razie kończymy. Ej, ja już nawet mogę zdjąć maskę, bo ja, on jest też umyty ładnie, więc ja zdejmuję oczywiście.
Ale mniamką.
Tutaj Goti w końcu możesz widzieć. O nie, to ja jednak zakładam tą maskę.
E, To lepiej załóż tą maskę.
Dobra, w takim razie trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, ponieważ jedna łapka w górę to jeden dolar.
Siema!
Trzymajcie się.
Ale pyszna herbatka.
Cześć!